Miejsce, które już niedługo, bo nie, nieco ponad rok będzie tętniło przede wszystkim życiem zwierząt i organizmów tutaj, że tak powiem, umieszczonych, ale przede wszystkim będzie tętniło życiem zwiedzających, w co nie wątpię. Szanowni Państwo, teraz, kiedy widzimy już ten główny obiekt praktycznie w stanie zamkniętym, możemy sobie wyobrazić skalę tego obiektu. Przechodząc tutaj, czy dojeżdżając, widzieliście Państwo na pewno, jak olbrzymim obiektem jest obiekt samego orientarium, bo przecież prace trwają nadal i przy food courcie, i przy wejściu, które jest w tej chwili w trakcie aranża- budowy, w związku z czym tu jeszcze wiele prac innych trwa.
Stoimy w tej chwili na dnie zbiornika oceanicznego. Liczymy, że za mniej więcej dwa miesiące zacznie ten zbiornik być zalewany wodą i tutaj, gdzie teraz się znajdujemy, ponad nami będziemy mieć sześć metrów wody, w najgłębszym miejscu ponad osiem metrów. Natomiast zbiornik będziemy oglądać przede wszystkim wędrując poprzez ten tunel akrylowy, który znajduje się za nami, dwadzieścia siedem metrów długości. W pierwszej części będziemy podziwiać właśnie faunę oceaniczną, tak jakby otwartego oceanu z rekinami, z płaszczkami, z dużymi stadami ryb, a w drugiej części tunelu będziemy z jednej strony mieli otwarty ocean, z drugiej strony rafę koralową z całym tym bogactwem inwentarza, feriadą barw i, i, i tym wszystkim, co, co w rafie koralowej po prostu nas zachwyca.
Faktycznie w tej chwili ściany tunelu są obudowywane. Ja chciałam tu przypomnieć, że to jest grubość przeszło dwanaście centymetrów, tego może nie widać, ale bezpieczeństwo jest najważniejsze, w związku z czym, żeby na, wytrzymać napór przeszło dwa i pół miliona litrów wody, musi być odpowiednie zabezpieczenie dla tych, którzy będą tutaj spacerowali, podziwiali faunę i florę.
Dodatkowo jeszcze zbiornik będzie wyposażony w takie wielkie szyby, między innymi przede mną tutaj jest największa szyba o ponad pięciu metrach długości, która da podgląd w tą najgłębszą część naszego akwarium. Te akryle tutaj osiągną grubość ponad trzydziestu sześciu centymetrów, to będą jakby najgrubsze części. Natomiast sam proces doprowadzenia tutaj do, do zasiedlania życia no jest procesem bardzo skomplikowanym. W pierwszych etapach to jest tak naprawdę płukanie tego zbiornika wodą. Dopiero później wchodzi proces stabilizacji warunków życiowych, dlatego że my zanim wpuścimy tutaj e, zwierzęta, musimy przede wszystkim ustabilizować te zbiorniki biologicznie. To jest proces około ośmiu miesięcy, kiedy woda będzie dojrzewać, kiedy stopniowo będziemy dopuszczać poszczególne e, organizmy.
I właściwie poprzez taką symbiozę tych naszych możliwości technologicznych, bo bezpośrednio pod nami znajdują się całe systemy wspomagania życia w tych zbiornikach i poprzez te zasiedlanie zwierząt, to w efekcie kilku miesięcy myślę, że jak zaprosimy tutaj zwiedzających w pierwszej połowie przyszłego roku, no to będą już mogli podziwiać w pełni ukształtowany zbiornik z bardzo bogatą kolekcją organizmów wodnych.